Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Już jest po zabawie wtedy. To jest już po zabawie wtedy. Uważam, że dolar jest dalej atrakcyjny. Target 6 zł, być może do końca roku, być może pierwszy, drugi kwartał przyszłego roku. To już teraz będzie szybko szło. Wystarczy popatrzeć na lirę turecką w stosunku do dolara. Ona troszkę pokazuje przyszłość złotówki pod pewnymi względami. I trzecia rzecz, najlepsza chyba z tego wszystkiego, jedyny rynek akcyjny, który nie jest w bańce obecnie, który nie jest w okolicach swoich szczytów i ma naprawdę bardzo fajne perspektywy.
To są waluty?
Rynek akcyjny to Hongkong i Szanghaj, czyli Chiny.
Okej.
I technologiczne spółki się skorygowały, natomiast brudne, nudne, nieinstagramowe spółki trzymają się mocno. Są wciąż bardzo atrakcyjne i uważam, że warto ciepło pomyśleć o jedynym rynku, który obecnie nie jest w bańce spekulacyjnej. Nie jest na szczytach, tylko jest rozsądnie, roztropnie wyceniony. Żeby o tym pomyśleć praktycznie, trzeba wiedzieć, do jakiego brokera się udać, jak wystawić zlecenia, na co wystawić zlecenia i co z tym robić dalej. O tym na przykład mówię na 12 zamkniętych webinarach o pieniądzach. Żeby przyłączyć się, wystarczy napisać e-mail na info@cezarygraf.pl.
Teraz takim głównym tematem jest w zasadzie Białoruś, sytuacja, która się dzieje na Białorusi. A pytam cię o to pod względem gospodarczym, ekonomicznym.
Robert, gdyby to była sprawa czysto pomiędzy nami a Białorusinami, to my byśmy się dogadali. Natomiast tam są zamieszane inne potęgi, które rozgrywają swoje gry. Tam jest... Uważam, że w momencie, jeśli się zacznie druga część superkryzysu, to Stany Zjednoczone mogą chcieć przykryć ten superkryzys zamieszaniem militarnym na linii Białoruś, Rosja, Ukraina, Polska, czyli taką tutaj lokalną wojenką. Uważam, że Chińczycy mogą chcieć w okolicach Olimpiady Zimowej w lutym zająć się Tajwanem i mogą chcieć odwrócić uwagę od Tajwanu, tutaj znowu tym zamieszaniem wojennym. I jeśli to by eskalowało w tym kierunku, gdyby to było między nami a Białorusinami, byśmy się dogadali, gdyby nie były zamieszane inne potęgi. Jeśli to będzie eskalować w kierunku lokalnej wojny, no to dolar po 6 zł będzie bardzo atrakcyjny wtedy, bo wystarczy zobaczyć, co się stało z hrywną w 2014-2015 roku w momencie,